Ojciec Steczkowskiej był księdzem. Po latach prawda wyszła na jaw. Rodzina Steczkowskich przez lata skrywała pewną tajemnicę. Kilka lat temu Agata Steczkowska, siostra znanej wokalistki, wydała książkę pod tytułem Steczkowscy. Miłość wbrew regule. Osobista biografia rodziny, w której opowiedziała o tym, że ich ojciec był księdzem. Na ślub z ich mamą czekał aż 32 lata. Justyna Steczkowska pochodzi z wielodzietnej rodziny. Wokalistka ma 5 sióstr, Agatę, Magdalenę, Cecylię, Krystynę i Marię oraz trzech braci, Marcina, Jacka. Steczkowska jest córką byłego księdza. Justyna Steczkowska, tak samo jak jej rodzeństwo, jest córką byłego księdza. Mężczyzna zrzucił habit, kiedy się zakochał. Agata Steczkowska, starsza siostra piosenkarki, opisała to w swojej książce. To ja jestem dzieckiem księdza. Moje siostry i bracia urodzili się, kiedy tata już nie był duchownym. Od Jacka w dół, czyli ośmioro mojego rodzeństwa, które urodziło się po mnie, wszyscy byli już zarejestrowani jako dzieci Danuty i Stanisława Steczkowskich. Mnie po urodzeniu zapisano jako dziecko Danuty Wyszkiewicz. Nigdy się tym nie przejmowałam. Cieszę się, że jestem dzieckiem księdza, bo to znaczy, że mój ojciec szukał głębokiej duchowości, opowiedziała siostra piosenkarki w wywiadzie dla TVP. Co ciekawe, Stanisław Steczkowski nie mógł wziąć ślubu kościelnego aż przez 32 lata. Zrobił to dopiero 3 lata przed śmiercią. Wcześniej namówił córkę do opisania historii. Mój tato namawiał mnie, żebym wydała książkę o historii naszego rodu. Mówił, że cieszyłby się, gdyby dożył dni, kiedy ta książka się ukaże. Powiedziałam mu wtedy, że najbardziej podoba mi się historia miłości moich rodziców. Napisz tak, jak było naprawdę, mówiła we wspomnianej rozmowie. Siostra Steczkowskiej była prześladowana. Agata Steczkowska nie miała łatwego dzieciństwa. Kilka lat temu w magazynie Twój Styl opowiedziała o tym, że przezywano ją, a nawet rzucano w nią kamieniami. Ponieważ pochodziła z muzykalnej rodziny i grała na skrzypcach, mówili do niej Tekla.
Niemiły pseudonim otrzymała ze względu na skojarzenie z postacią z bajki Pszczółka Maja. Dokuczano jej także ze względu na wspomnianą sytuację rodzinną. Pamiętam moje powroty ze szkoły muzycznej ze skrzypcami w ręku. Kiedy szłam drogą na skrót, zdarzało się, że spotykałam łobuziaków. Rzucali we mnie kamieniami i przezywali Tekla, zwierzyła się. Justyna Steczkowska wspomina ojca w ciepłych słowach. Kilka lat temu Justyna Steczkowska w rozmowie z Faktem otworzyła się na temat ojca. Stanisław Steczkowski odszedł w 2001 roku w wieku zaledwie 66 lat. Jak go wspomina? Nauczył mnie śpiewać, poświęcił mi ogrom czasu i dzisiaj dzięki temu ja mogę się rozwijać dalej. Dostałam o wiele więcej niż inni w tym przedziale. O wiele więcej wiem, o wiele więcej rozumiem. Mam więcej możliwości, bo on mi dał ten czas, mówił.